A wiecie, gdzie są Katowice? No, no to już jest całkiem niedaleko. Zrobiłem czterysta kilometrów, także cieszę się bardzo, że mogę tutaj być dzisiaj z wami i, i porozmawiać sobie o tym, czym się zajmuję. Mówi się, uważa się, że czytelnictwo wśród dzieci jest pod psem, to znaczy jest bardzo słabe. Dzieci częściej korzystają z internetu, częściej oglądają telewizję niż sięgają po książki, aczkolwiek widać, że te osoby, które chcą czytać, dla których znajdzie się chwila czasu, żeby sięgnąć po książkę, bardzo chętnie to czynią i ja cieszę się z tego powodu. Dzieci bardzo często odciągane są w tej chwili różnymi zajęciami i pozalekcyjnymi, i tymi, które, których kiedyś nie było. No, tym jest właśnie na przykład internet. Natomiast chwila czasu na przeczytanie jednego rozdziału książki to dla dziecka coś, coś wyjątkowego. Warto więc tworzyć dla dzieci książki, które działyby się w świecie realnym, które opowiadałyby o ich okolicy, o ich szkole, o ich podwórku, o tym, czym zajmują się na co dzień i, i żeby to wszystko działo się w Polsce, żeby było jak najbardziej nasze, z naszego podwórka.
Czytaniem obecnie.
Cięższe.
Dzisiaj teraz jesteśmy na etapie, dzisiaj właśnie omawialiśmy panią Astrid Lindgren i właśnie, że co to, dlaczego dzieci pomimo